Tak? Tylko pamiętaj, że jak weźmie to odkładasz rączkę. Nie mam, tu tu mam Was da całusę. Nelusia ma. Ekstra! Ale mają cudne te czapki i krawaty! Nie Nie ma. Ona Wam da i Rękawiczka zdejmuje masz, chociaż jedna. Chciałam okay. <gulanty> no, jest... Nie. to nie jest się więc... Aha. Tak, jest Ryza nie poszła. Nie, nie obrywię. Mama za przykład. Zjadła. Tak, mówi zobacz, To jest fajne. Zobacz. Pusteczka? Jak a może Nelusi, co? Chcesz Nelusiu? Jeszcze Co pani zamówiła? A co czek? Aha. Nie wola. Bo Oskar nie zna kobiet. Nie wiem, czy Mikołaj dobrze zrozumiał życzenia. Mam żonę i dobrze rozumiem wszystkie Wasze życzenia. I spełniam je bez wyjątku. Mój <grystanie> a Mikołaja też był napisane? Jak Czekasz na imię, powiedz. Pięknie. Grzeczna jesteś, powiem grzeczna. A lubisz śpiewać? Lubi śpiewać. No słuchajcie, Zaśpiewasz? się nie grybuje wcale. Pewnie zaśpiewa, prawda? Coś zaśpiewa. Chcesz coś zaśpiewać? O właśnie. To na spokojnie, nie będziemy będzie. Słuchajcie. A teraz są Midlane. Chcesz za mną się przejść na chwilę? Zobaczymy. To no, na spokojnie, dobrze. Na spokojnie, słuchajcie. Do Bierwiesz. Uwaga. Słuchajcie. Pan środko święty A byliście już u świętego Mikołaja. Dobra, słuchajcie, jak wy tu już jesteście widzę, że jesteście, bo chodzicie wszędzie, obserwujecie, to ja Was wszystkich tu zapraszam. To miejsce. dobrze? To... osoby, okej? Okay? Ale czekamy.